Cześć! Dzisiaj Ci pokażę, jak zintegrować Baselinkera z programem księgowym wFirma. Jesteśmy tutaj na stronie głównej Baselinkera i wchodzimy w zakładkę Integracje. To ogólnie wszystko jest bardzo proste. Klikamy Dodaj integrację i wyszukujemy kategorię księgowość. Tutaj pierwszą mamy wFirmę. Klikamy, ładuje się wszystko. Ja już wcześniej dodawałam tą integrację, więc mam trochę inny przycisk. Klikam ponownie podłącz konto wFirma. U Ciebie prawdopodobnie pojawi się po prostu podłącz konto wFirma i podajemy swoje dane do logowania. Do logowania na konto wFirma oczywiście. I klikamy autoryzuj. Trzeba chwilkę poczekać, ładują się ustawienia. Ok, mamy już ustawienia. I podejrzewam, że tutaj może być większy problem, bo jak widzicie, sama integracja jest bardzo prosta. A mamy pierwszą zakładkę, pierwsze pole, które pozwala nam ręcznie eksportować faktury z jakiegoś konkretnego miesiąca. Można na początek spróbować eksportować faktury w ten sposób, ponieważ tutaj dalej, jak zobaczycie, jest coś takiego jak przekazuj faktury automatycznie, czyli faktury, które będą wystawione w serwisie Baselinker, automatycznie będą zaczytywane do serwisu wFirma. Ja podejrzewam, że docelowo większość osób tak robi i tak jest prościej. Natomiast ja prawdopodobnie w pierwszym miesiącu bym zrobiła to ręcznie, aby w ogóle zobaczyć, jak to wszystko działa. I tak też będę robić. Numeracja, dodawaj faktury z numeracją Baselinkera, używaj kolejnych numerów. Wszystko zależy pewnie od tego, czy używacie tylko Baselinkera, czy jeszcze coś robicie poza tym. Ja pewnie sobie zostawię tą opcję dodawaj faktury z numeracją. Nie watowiec, watowiec, jestem watowcem. Paragon watowiec, paragon niefiskalny. Niefiskalny dlatego, że ja nie mam kasy fiskalnej. Przekazuj fakturę automatycznie, na razie nie. Też nie. <clears throat> Wyświetlaj klientowi fakturę wFirma zamiast faktury Baselinker. Wydaje mi się, że nie. Nie, stawka ryczałtu nie dotyczy. Ja nie jestem ryczałtowcem. Jak ktoś jest ryczałtowcem, to wybiera tutaj odpowiednią stawkę. Natomiast już widzę, że to nie jest zaktualizowane, bo od 2021 roku trochę się te stawki pozmieniały. Stawka ryczałtu dla przesyłek, pokazuj ceny brutto. A wFirma jest magazyn również, więc można ewentualnie z tego skorzystać, ale podejrzewam, że większość osób i tak korzysta z Baselinkera.
OK. I klikamy zapisz. Jak widzicie, tutaj pojawia się ta integracja. Jak klikniemy, to znowu pojawią się te ustawienia, które można sobie za każdym razem modyfikować i zmieniać.